Dzień dobry, szeroko się uśmiechnę, bo muszę nadrobić nudą, jaka będzie biła z tego tematu. pięć minut, tyle, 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 tyle mi dajcie, żeby załatwić wasz problem z RODO na stronie raz na zawsze. No to jedziemy. Polityka prywatności, RODO, cookies, to wszystko da się załatwić w mega prosty sposób, o którym chciałem wam dziś szybko powiedzieć. E, musisz mieć to ogarnięte na swojej stronie, żeby działać legalnie. Musisz także mieć jeszcze dwie rzeczy, które cię zasmucą, czyli procedury realizacji RODO, ale to jest pliczek, który możesz sobie pobrać z internetu i na podobnej zasadzie wkleić dane swojej firmy i rejestr czynności przetwarzania RODO. Również doc, który ściągniesz sobie z internetu i bez problemu załatwisz. Natomiast najważniejsze, to co musi być na Twojej stronie firmowej, to informacje RODO, do których teraz Cię zaproszę. A zatem przeskakujemy na kolejną stronę, jak mi się uda, i pokazuję Wam, jakie, jakie cudowne narzędzie odkryłem. Ok, strona CyberFolks, link do tego umieszczę dla Was w opisie filmu, żebyście nie musieli szukać. Wpadłem wczoraj na pomysł, wpisałem generator polityki prywatności i naprawdę udało mi się znaleźć za darmo narzędzie, które ten temat całkowicie y, załatwia. Ok, podajmy jakieś dane, żeby y, wszyscy byli zadowoleni i tyle. Wiadomo, nie chcę się tam wszędzie w internecie dzielić wszystkim. Jakie techniki marketingowe stosujesz? Większość dla mnie brzmi bardzo tajemniczo, ale żeby fajnie wyglądało na filmie, zaznaczyłem sobie wszystkie. Jakie środki ochrony stosuje Twoja strona? No, przypominam też przy okazji, że S S L się stał takim bardzo znaczącym wymogiem. Jeżeli go nie masz na stronie, zamontuj, ale to już nie będzie pięć minut, to jest kupa roboty. Próbowałem to ogarnąć sam, zajęło mi to dwa dni, dwie noce, cztery dni stresu i pięć minut pracy programisty, którego poprosiłem o pomoc. Także nie, dzieci, nie róbcie tego same w domu. Dobrze, i co dalej? Do czego wykorzystujesz dane, które zbierasz o klientach? Ja zaznaczyłem sobie tak, ale oczywiście równie dobrze możesz zaznaczyć wszystkie inne opcje. Kogo, komu udostępniasz te dane? Także podajesz, komu udostępniasz, do, jak, do jakich firm te dane mogą dotrzeć, w jakim hostingu jest utrzymywana Twoja strona, czy dane osobowe, które zbierasz, będą przekazywane do Unii Europejskiej. No, w moim przypadku nie. Zgoda na przetwarzanie Twoich danych, tak, trzeba podać, niestety. No i na końcu wciskamy generuj i bardzo, no tak, Można się było tego spodziewać, że dane nas nie wpuszczą dalej, bo nie podaliśmy za bardzo mądrych danych. Dobra. W takim razie jednak to poprawimy autouzupełnianiem. Na szczęście zamontowali dosyć sprytny system, który pilnuje, żeby te dane były jednak realne. Ok. Odpalamy generator i proszę, polityka prywatności wzór. Polityka prywatności opisuje zasady przetwarzania przez nas informacji na Twój temat, w tym danych osobowych oraz ciasteczek, czyli tak zwanych cookies. I bardzo Was proszę, cały tekst, jaki potrzebujecie zamieścić na stronie, spersonalizowany do Waszych potrzeb i do Waszej firmy. pięć minut roboty, tak jak obiecałem, kopiuj, wklej, zapomnij, że kiedykolwiek miałeś problem z RODO. Dzięki, jeżeli pomogłem, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj cokolwiek. Jest to pierwszy raz, kiedy robię taki mini materiał, mini poradnik, ale jak będą łapki w górę, to jeszcze nieraz pomogę. Trzymajcie się. Piona.